Świąteczna Klinika Tortur. Witamy serdecznie. Dzisiejsze tortury będą tak samo brutalne i okrutne, tak jak zawsze, ale w klimacie świąt Bożego Narodzenia. Tak. Powiedz mi, przypomnij mi, jakie są twoje preferencje. Jaki typ tortur lubisz najbardziej? Czego oczekujesz od nas dzisiejszego wieczoru? Tak, jeszcze coś. A przypomnij mi, jakich tortur nie lubisz? Okej, to będzie wszystko. W takim razie ja już przygotuję dla ciebie wszystko. A poza tym, jak ci mijają święta? No Boże Narodzenie to są tortury same w sobie. Ja też tego nienawidzę, ale przejdźmy już do naszego dzisiejszego działania, okej? Dobrze. Na początek proponuję przypalanie świecą bożonarodzeniową. Mamy tutaj taką piękną świecę, handmade, zdobiona, bardzo ładna. Tak, o zapachu piernikowym. Już zapalam. Doskonale. Proszę bardzo, świeczka została zapalona i w które miejsce mam cię przepalać? Okej. Dobrze, tak, rozpuszczamy twarz, gdzie mam cię jeszcze przypalić? Do usług. Gdzie mogę cię jeszcze przypalić? Okej, nie ma problemu. Tutaj też. Gdzie jeszcze? Dobrze. Twarz nam się pięknie rozpuściła. Ojejku. Wyglądasz jak rozpuszczona figura woskowa.
Troszkę się poprzecieram. Lepiej się to klei. Dobrze, jaka następna tortura? Okej. Dobrze, mam tutaj sianko. Pięknie pachnie siankiem. Ja teraz to sianko otworzę i będę wpychać ci je do gardła, żebyś się nim udławił. Co ty na to? Super. Jak? A no tak, nie możesz mówić, bo masz zapchaną gardziel siankiem. Jeszcze? Jeszcze. Dobrze, może tyle wystarczy. Wypluj tę resztę siana albo przełknij, która ci została w buzi. Okej, ale nie na mnie, nie na mnie, nie na mnie. Dobrze. A może chciałbyś się czymś poczęstować? Mam tutaj takie gwiazdeczki cynamonowe. Weź sobie jedną. Albo od razu weź wszystko. Śmiało, śmiało. Śmiało. Tak, pogryź. Pogryź i przełknij, pogryź, przełknij. Tak, one są z cyjankiem. I z arszenikiem też tam troszkę od serca dorzuciłem.
Efekty powinny być za jakieś tak, za kwadrans. A my w tym czasie jedziemy dalej z tym koksem. Dobrze. Mam tutaj taki śmieszny paluszek. Ten materiał jest taki bardzo mięciutki i łaskoczący, więc wystarczy raz przejechać i człowiek od razu ma okropne łaskotki, aż człowieka wykręca w środku. No, zdziwiłbyś się, to jest naprawdę jedna z najgorszych tortur. Ludzie wolą mieć wyrywane paznokcie albo przebijane gałki oczne, niż być łaskotanym tym paluszkiem mikołajowym. Nawet najwięksi twardziele wymiękają, bo to tak łaskocze, że może coś trafić człowieka. Jesteś gotowy? Jak? No mówiłem, okropne. Już nie będę cię dłużej tym męczyć. Dobrze. Teraz zrobimy to samo, co już było ostatnio, ale bardzo mi się ta tortura podobała, czyli dźganie porożami. Tak, te poroża możesz nawet dotknąć, są bardzo ostre, jak no, czujesz, prawda? Dobrze, teraz cię będę nimi dźgać. Uwaga, może być naprawdę nieprzyjemne. I teraz z rozpędu, tu, z rozpędu, tu, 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 tu.
I jeszcze. Jak? Ło! Zmasakrowało cię kompletnie. Okej. Co możemy zrobić teraz? O, widzę, że już te żelki z arszenikiem i z cyjankiem zaczynają działać. Bardzo dobrze. Okej. To teraz dźganie choinką. Te kolce są bardzo ostre i są nasączone tak samo trucizną. Można zaczynać. O tak. No chyba po dzisiejszej wizycie następnych świąt nie dożyjesz. I wytrzymasz jeszcze trochę? No to super. Okej. Może wystarczyło 12 minut, a wyglądasz kompletnie inaczej niż przed przyjściem tutaj. Jakby każda część twarzy jest w innym miejscu niż być powinna. Kompletnie cię powykręcało, bo... Boże, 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 Boże. Okej. Dobrze, co możemy tutaj jeszcze zrobić? Myślę, myślę. To może tak na koniec standardowo zrobimy dźganie długopisem. Niestety jest to normalny długopis, nie jest to długopis świąteczny. No ale klasyka musi być, tylko się jeszcze napiję wody, bo mnie tak suszy bardzo.
Dzisiaj ogółem jest bardzo dużo dźgania. Dźganie poróżami, dźganie choinką, dźganie długopisem. Ale ty lubisz takie dźgańsko, co nie? Lubisz być dźgany. Okej. Dobrze, gotów. Okej. Gdzie cię dźgnąć w oko? Gdzie cię dźgnąć w drugie oko? A teraz okej, w podbródek. A teraz okej, w nos. Okej, w szyję, tutaj w szyję. Gdzie mogę cię jeszcze dźgnąć? W czoło, doskonale. Przepraszam. Gdzie mogę cię teraz dźgnąć? W jeden policzek. Okej, w drugi policzek, bez problemu. Gdzie cię mogę jeszcze dźgnąć? Okej, w czubek głowy. A teraz gdzie jeszcze dźgnięty? Okej, jeszcze raz w oko, bez problemu. A teraz gdzie chcesz być dźgnięty? Między oczami, a teraz okej, jedno ucho, a teraz gdzie chcesz być dźgnięty? Okej, w drugie ucho, a teraz okej, po całej twarzy dźgamy, dźgamy, po całej twarzy, tu i tam, i tu i tam, i tu, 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 tu. Cyk, cyk, siup, siup, tyk, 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 siup, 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 tyk, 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 tyk. Dobrze. I jak twoje wrażenia, powiedz mi? Okej, tylko zanotuję, która z tych świątecznych tortur była twoją ulubioną? I dlaczego? I która z tych świątecznych tortur była twoją najmniej ulubioną i dlaczego? Okej, super. Bardzo dziękuję ci za przyjście do mojej cudownej świątecznej kliniki tortur i życzę ci jeszcze udanej końcówki świąt i szampańskiego Sylwestra. Pa, pa, pa. Dziękuję za odwiedziny. Pa, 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 pa.